Dzień dobry, nazywam się Maksym KIMLA. Witamy Państwa bardzo serdecznie na targach I T M Industry Europe w Poznaniu na stoisku firmy KIMLA. Serdecznie zachęcamy do obejrzenia naszych maszyn oraz do zapoznania się z ofertą firmy KIMLA.
W tym roku firma KIMLA prezentuje na targach poznańskich najnowsze osiągnięcia z dziedziny cięcia blach oraz rur, profili oraz innych materiałów metalowych na wycinarkach laserowych. Najszybsze wycinarki laserowe, które produkujemy, widać je za mną, napędzane są napędami liniowymi we wszystkich osiach, które dają niesamowitą wydajność, a połączenie tego z systemem sterowania z dynamiczną analizą wektorów daje produktywność nieporównywalną do jakiejkolwiek innej maszyny na świecie.